Dzień dobry, yy, teletubisie, plastusie, misie kolorowe, czarno-białe i, i smerfy, gumisie i, i co, co tu jeszcze może być? Ćwirki, muchomorki i... Ja się będę potem wkurwiał przy montażu, że tyle muszę z obrazów wklejać.
No nie?
<laughs>
No to, ale to sam na siebie, sam na siebie.
Tak, tak.
Sam na siebie tego bata, bata ukręca.
Sa, sam na się.
To powiem tak, jeżeli już zaczęliśmy ten odcinek, to ja tą planszę strasznie lubię, bo mam tu ósmy local record, natomiast zwróć uwagę na ilość łapek w dół w stosunku do łapek w górę.
Mhm. Ej, no nieźle, ale ja jej nie usunę. Tej akurat nie usunę.
No, ja też ją bardzo lubię. Ja też ją, no mimo...
No, ona jest taka, to jest typowa mapa na farta.
<laughs> No.
Taka mega na farta, dlatego ja jej nie mogę usunąć. A jak zaraz to komuś pisnę to skipnięcie, to normalnie... Kto to taki?
Komu tym razem?
Kto to był taki?
Kto to taki? A coś ty kurwa myślał, że to kto? Mikołaj Święty? Jesteś pierdolnięty czy najbany?
Trilisk, Trilisk, nie ten klawisz. No, sorry, ale nie chuja.
Sorry. Ale ni chuja.
<laughs>
Eee, cancel. Nie ma.
Co za ludzie. Jeszcze się im pisze, że nagrywki są, to nie!
A jak, ko, jak command unknął?
To nie!
No, już usunięte. Nie ma takiego skipowania.
<laughs>
Męczyć się, jechać. W ogóle dzisiaj jakiś cud się wydarzył, bo tyle co ludzi na serwerze jest, to jest, to jest... No nie do pomyślenia, nie?
Z niewiadomej przyczyny tak naprawdę.
Tak, tak. A, no i w końcu macie na odcinku lepszą jakość kamery. Tak, w końcu się doczekaliście. Nie tak, że już było na kilku live'ach, ale... <laughs> Ale w końcu na odcinku macie lepszą kamerę.
I nie gubi się ostrość.
Nie gubi się, no.
A nawet powiedziałbym, że tak ona się znajduje.
Się mocno odnajduje, tak, dokładnie.
Co on ma kurna za nick? Ten na drugim miejscu aktualnie.
Eee, no, Polak. Z czterdziestego siódmego roku.
A to nie, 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 to ty nie, ja widzę co innego. Ja widzę Tigrlu Photos.
A nie, a, że tu, Tigrolu, tak. Eee, no, Photo the Mines dziesięć euro.
<laughs> No, foteczki sprzedaję za dziesięć euro.
<laughs> Albo zdjęcia robię za dziesięć euro, może to jest jakiś tani fotograf.
No tak, no pięć, pięć dych za fotkę to nie jest znowu tak super tanio, nie?
Mm-mm. No chyba, że za fotkę, nie za sesję. No w sumie tak, to tak.
<laughs>
<laughs>
Powiedziałbym, że nawet tak drogo.
No, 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 w sumie tak.
<laughs> O, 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 o!
Ale z drugiej strony... No weź, nie, nie ło, ło.
Juhu! Lubię tą planszę.
To czekaj, jak ja to mówiłem, bo jest dużo łapek w dół, to trzeba mapę usunąć, nie?
<laughs>
Kto to widział?
Ja.
Kto to widział?
To trzeba po prostu w odpowiednim mom-, trzeba trafić w środek i w odpowiednim momencie wcisnąć airbrake'a. Sio.
A.
To.
A.
Nie używałeś airbrake'a tutaj, powiedz.
Ja tu róż, różne techniki kombinowałem, ale nigdy z airbreakiem.
No błagam! Masz to na płasko wylądować na tym środ-, na środku. I to cię ma skaczkować dosłownie do mety.
Tylko że mnie za mało podbija do góry, nie?
No jest... No przecież nie za każdym razem mi to też wychodzi, tak?
Mhm.
Bo tam na środku taki czarny elemencik wystaje, nie? Widzisz?
No wystaje taki dzyndzek, no.
No i w ten czarny elemencik musisz zapiermandolić tak z całej pipuni.
Mhm. Tylko że no, kurde, ale ty to tak
Czasem cię podbije, czasem nie.
natychmiastowo airbreakujesz, czy instantowo airbreakujesz zaraz po wybiciu się w powietrze, czy troszkę, troszeczkę czekasz tam jakieś ułamki sekund?
Ułamki sekund powiedzmy, żeby tak minimalnie opadł ten dziobek, ale tak mini, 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 mini.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wtedy cię tak fajnie tak
Mhm. Mhm. To potem próbował tej techniki, bo ja to, to próbowałem, wiesz, jakieś skręty w boki, takie rzeczy tam, nie?
do mety.
Takie, wiesz.
Nie, no który ty masz lokal?
czterdziesty ósmy.
No to trzewienie, to słuchaj się mistrza. Ja tu mam ósmy.
No.
I w zasadzie to brakuje mi stu pięćdziesięciu tysięcznych do pierwszego.
I masz... Mhm. No to...
Teraz to się w ogóle jakiś bug wydarzył.
To... O, wow, tylko żebym był w metę trafił, to miał czasa. No ja to mam pięćset osiemdziesiąt trzy, także...
Ale tak, tak. Obok mety to ja mil-, milion razy już trafiałem, właśnie tak jak teraz przed sekundą.
Mhm. Mhm, mhm.
Ale to ta technika w takim razie, jeżeli...
Okej, okej. Dobrze. Super.
To nic innego się... To, to, tylko tyle.
Ej, no bo teraz to ja za płasko lecę i lecę tak, tak, wiesz, tak, no...
No zdarza się, no trzeba po prostu...
Tak, smu tak smooth, nie?
No to, no to, to, to nie tak.
Nie tak. Aha!
Macie tak wiu, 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 wiu robić.
Ujuziu, o, robi mi uziuziu, tylko teraz za małą prędkością mi robi uziuziu. Bo coś tam widziałem, leciał prawie do mety. Ale brzydki napis, dajże spokój, człowieku. A weź, a we, a weź.
A odpaliliśmy twój odcinek, no tak. <laughs>
No, <laughs> na pewno coś się, ja jestem pewien, że coś, się, coś zapomniałem, coś się nie nagrywa.
No, to wiesz co, nagrywa.
Na pewno, na pewno. <laughs> Może ciebie na przykład nie słychać będzie, o, byłoby fajne.
O rany. No, w sumie. To można byłoby cię, można byłoby cię oskarżyć o gadanie samemu ze sobą, no to tak.
Kurde, no nie, no wychylają się paski, cholera, no. Nie no, co, ja bym jakąś Iwonę zamiast ciebie podłożył, nie? Która by mnie chwaliła. O, Coolphone, ale to super zrobił, super jedziesz, nie?
Och Coolphone, jaki ty jesteś super, Tetrekmanie.
No tak.
Ja nie dam rady, panie.
<laughs>
Który tu masz?
Ja tutaj mam siedemdziesiąty piąty.
Ła. To jest dużo dirta. Myślałem, że masz jakiś gorszy, a to nie. Nie, no bo pewnie, bo po co?
A komu to potrzebne?
Widzę, jak ja to słabo jadę. A, zapomniałem, tu się do mety skacze na lewo.
No, tam jest, tak.
God damn it.
I, I mean, uh, Allah done it.
To prawda.
No nic, no nic. No jak zwykle mapę pod siebie żeś poustawiał na, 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 na mój odcinek normalny, nie? To tak.
No tak, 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 dokładnie tak było. True story, bro.
Mhm.
Skąd wiedziałeś?
Zawsze tak jest. No. Hm. Jakby to powiedzieć, to czasami, pamiętasz, że się czasami tam gdzieś na, na Trackmaniach wykrzacza yy, ten komp, nie?
Mhm.
No to wtedy ja u siebie zły guzik klikam po prostu, nie?
No tak, wydało się. Co prawda ja te, za tą planszą nie przepadam, szczerze powiedziawszy, bo ona taka jest...
No. Mhm. Świetnie, poprawiać P B i, i, i uderzyć, bo, bo tak, bo tak, bo tak, bo tak.
No co, to, to, no, a to inaczej można?
No można nie uderzyć na przykład, nie? Wyobraź sobie.
E, nie.
Mhm.
Nie.
No. Tak ludzie robią niektórzy, no.
Nie. Nie. Nie ściemniaj.
Poważnie, ja wiem, to, to, to się, to się wydaje nierealne, ale są ludzie, którzy to nie uderzają tam, nie? Też jestem w szoku, ale...
Nie, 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 w ogóle weź, nie, przestań. Przestań oszukiwać swoich widzów, przestań oszukiwać mnie, przestań oszukiwać sam siebie.
Nie, nie. Właśnie, że nie oszukuję. Ja, ja też byłem, też byłem w szoku, też, też nie chciałem tej wiadomości do siebie dopuścić, nie? Że tam ludzie nie uderzają. Nie wiem jak oni, jak, jak, po co, dlaczego, ale są tacy, nie?
Patrzcie, jakiś ścianę będzie teraz sadził.
O, a Reseta Daddy robi. <laughs> Razem z Pilorem. Oni się chyba znają w ogóle, bo tam się widziałem przedtem gdzieś tam kilka odcinków temu witali ze sobą i e, no, oni, tak, kumali się, ten dwie takie żaby i się kumali, nie?
Kumali się. No, zmieściłem to w końcu. No i nie trafiłem w metę, pięknie.
Weź.
Ale tutaj Daddy nie robię. Natomiast, bo to jest, wiesz co tam ktoś pisał, bo już pamiętam co to było z tą Daddy Manią, że,
No, że coś tam wykupili, jakiegoś V I P-a, czy coś tego typu, Benz i...
że generalnie coś jest, że jak Daddy ci wchodzi dopiero jak przejedziesz tą samą mapę na dwóch różnych serwerach,
i... Aha, no, albo tak, no.
a jak masz coś wykupione, to, to nie musisz na dwóch serwerach, czy coś.
Tak, to wtedy nie musisz dwóch serwerów ogarniać, tylko na jednym, no. Jakoś coś takiego tam gadali, no.
Dobra. Tak musiałem na szybko, bo jeden przejazd zrobić, żeby na pierwsze miejsce skoczyć.
Mhm. No spoko, spoko.
No, no tak wiesz, no żeby tradycji stało się zadość, że, że ja wszystko wygrywam, jestem w to najlepszy.
Tak, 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 tak. Mhm, mhm. A za to ja jestem prawie że last.
<laughs> No nie, no ty masz dziesiątą pozycję, a jest dwudziestu jeden graczy na serwerze, także
No tu jestem prawie że last. W pierwszej dziesiątce jestem last, o co ci chodzi?
<laughs> No tak, w pierwszej dziesiątce prawie że last.
No.
Znaczy...
Last.
W ostatniej...
Chyba, że...
No, nieważne. <laughs> Trochę się zaka zaka zakaliłem.
<laughs> Mhm. Tak, tak, tak.
Wiesz, co jest zak się zakalić?
Tak, tak, tak.
Zajebać się gównem. No co?
Dokładnie tak.
Nie mogę teraz tego pierwszego przeskoku zrobić.
Mhm. No i ten pierwszy przeskok całkiem wychodził z początku, ale teraz też się faktycznie tak jakby trochę wziął i zepsuł i...
W ogóle za... Ciągle uderzam o...
Kurde, no jedenasty już jestem.
o barierku.
O. Teraz tu zepsuję. Wiecie, ja, ja, wiecie, ja...
Ja wiedziałem, że tak będzie.
Kurde! Przytuliłem, a poprawiałem twoje tuby.
O.
Ale Kinia przyszła.
A po co?
Jest w Guilty Singer.
Śpiewaczka.
No wiem.
No, to dobra gildia.
Jesteś w niej?
Nie.
<laughs> Dlaczego? Przecież ty tak świetnie śpiewasz.
<laughs> Ale mam nadzieję, że Bokno też tam nie ma. <laughs>
A Boklo też śpiewa?
Ta.
Chcę to usłyszeć?
Nie.
<laughs> Jakoś tak się domyśliłem. Muszę ci powiedzieć, że tak podświadomość.
<laughs> Znaczy się, teksty fajne, tak? Piosenki dobre wybierał, ale oprawia, oprawa audiowizualna <laughs> już trochę gorsza, nie? Tak, tak. On, on wiesz, próbował z taką profesjonalną, <laughs> ale mu nie pykło, nie? Aż to eta.
dwudziesty szósty lokal. To eto.
No i to mam sześćdziesiąty pierwszy, ale...
<laughs> To mało uczęszczana plansza.
I tak właśnie...
Do Dimani osiemdziesiąt trzy sztuki tylko.
Ale, ale masz sześć, sześć... Ty, patrz, mapa, która jest bardziej zielona niż czerwona. Jak to możliwe?
Bardziej zielona niż czerwona?
No sześć łapek do góry, jedna w dół.
A, no czyli fajna plansza musi być. Znaczy jest super, super prosta, którą wszyscy...
Widocz... Widocznie tutaj Krzysiu Chmurka tylko raz jechał, że jest tylko jedna łapka w dół.
<laughs> Ojej.
No, taka mocno techniczna widzę.
No bardzo.
No nie tak, że już tracę sekundę do swojego P B, ale... Ale dojadę.
No ja, ja sek- sekundę i siedemset dwie tysięczne nawet.
O. Jak ja to zrobiłem? A Jezu, czemu ja to taki kiepski czas zrobiłem? Co jest?
No teraz to żeś faktycznie kiepski zrobił, natomiast to jest jeszcze półtorej sekundy gorzej od mojego P B, to, to co teraz zrobiłem.
Mhm. Już jakiś short jest, ja go nie zauważyłem.
Nie, nie ma tu shorta. Po prostu trzeba to super poprawnie przejechać i tyle.
Mhm. Mhm. Ja być może za dużo odpuszczałem, bo też tak trochę nie mogłem sobie przypomnieć, yy, co to jest, nie? Co to, z czym to się żre.
To to się stanęło się po prostu.
Tak, co to się stanęło się.
Coś, co się stało?
Aha, ha, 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 ha. Teraz Kinia Flint, Flint, czy bardzo się spóźniłam.
Ty, no nie umie!
No tak jakby na cztery odcinki?
Yy, no. Tak delikatnie. <laughs>
Czy na trzy? Nie, no to jest czwarty odcinek, no tak.
Yy, czwarty, tak, już czwarty. Czekaj, czy piąty?
Także czwarty, czwarty.
Czy czwarty?
Znaczy biorąc pod uwagę, że mnie wywaliło nagranie, to piąty.
Die. Guy. Don't hit it again.
No tak. <laughs> To niedużo.
No.
Ale jeszcze nie tak jak Flynn. Flynn by przyszedł jeszcze mapkę później, nie?
No nie, ostatnio on, mam wrażenie, że on czatuje w ogóle gdzieś.
Nawet dwie. No właśnie, popsuł się, nie?
Poustawiał nam gdzieś tu kamery, kurde, żeby patrzeć, czy wchodzimy i...
Mhm.
Ja nie wiem w ogóle, ja się czuję trochę osaczony.
Tak? Taki Big Brother się czujesz?
No, no właśnie, nie wiem, czy taki jest znowu big ten Flynn. Natomiast... <laughs>
Natomiast ty już tak. <laughs>
Natomiast ja już tak, dokładnie. Jeden zakręt spartoliłem.
Więc po prostu ty, ty jesteś Big Brotherem Flynna po prostu i tyle, no. Czy tego chcesz, czy nie? A wiem, że nie chcesz.
Znajdę szczęście. Czy jakoś tak.
Co?
Czy tego chcę, czy nie?
A! No.
No.
W- czy tego chcę, czy nie?
<laughs>
Walnę w bandę.
O, najtrudniejszy zakręt zrobiłem.
Daj się spokój. Ale wiesz, najbardziej mnie przeraża to, że tu są ludzie, którzy jeszcze gorsze czasy ode mnie robią. To jest...
Nie, no dlaczego tu nie wszedł drift?
Ej, Flynn tu zrobił gorszy czas od... Jak to Flynn zrobił trzydzieści jeden, prawie dwie sekundy? Do...
No bo to nie jest mapa na farta i wiesz, tu już trzeba umieć jeździć.
Aha. I że Flynn umie?
No właśnie nie.
Aha. No tak.
Jak, no,
No tak, no tak, no tak, no tak. A że on, ale że on farta umie? Nie, farta też on nie umie.
no czasem ma trochę przyparci tam, no.
No to czasem się może mu zdarzy, nie?
No i na przykład przywraca ciągle jedną planszę, nie wiem, czy pamiętasz ze starych czasów, bo na jednej planszy mu się udało coś zrobić i pierwszy local record i cały czas o nią wołtował, żeby była z powrotem, żebyśmy zobaczyli, że ma tam pierwszy local record, nie wiem, czy pamiętasz.
Tak, tak, tak było, tak.
Stare, dobre czasy. Kiedyś to było. Dzisiaj to nic nie ma.
Żeby nie było niczego.
No, aczkolwiek jedna mapa niestety została wyrzucona, nad czym ubolewam trochę.
Nic nie jest.
Ehm, Kojarzysz, to taka mapa, to się na wprost jechało i trzeba się od turbinki odbić do mety?
No?
No, no jej nie ma podobno.
Dlaczego?
No właśnie nie wiem.
Kto ją usunął?
Podejrzewam, że Shaggy robił jakieś porządki, wiesz, i, i patrzył, i patrzył po, po, po właśnie po łapkach i, i, i wziął i zepsuł.
No ale no to no panie Shaggy. No to no ale no to nie, no to tak to nie może być.
No, także, także tak.
To była zajebista mapa.
Była. Nie, nie pamiętam, czy ją przypadkiem nie, nie dodałem już z powrotem, czy, czy miałem ją dodać i mieli ją wyszukać, już nie pamiętam, jakoś tak. W każdym razie tak, tak, no ja, jeśli jeszcze tego nie zrobiłem, bo nie pamiętam, czy, czy w końcu ją przywróciłem, czy nie, ale jeśli tego jeszcze nie zrobiłem, to, to, to zrobię, to na pewno to.
No i proszę nam tu nie mieszać w naszych ulubionych mapkach.
No. <laughs> Nie no, dobrze robisz, że robi porządki, no to to się mu chwali, ale no tak, co, co, co można, to można, nie? No bez przesady, nie?
No ale no właśnie, no są, są pewne granice.
No. Tak.
Nie mogą mi, nie wiem, coś mi nie chciało wchodzić pod koniec drifty już, jakbym, jakbym już za mocno rozgrzane opony miał, wiesz, i tak
No może to wiesz, no już, może pora, słuchaj, po tylu odcinkach to już można by było zmienić te opony w sumie, tak, nie?
i kleiły za mocno. No nie.
Tak trochę, trochę się mogły tak delikatnie zużyć, nie?
To prawda. Która to twoja plansza?
Eee, poszła trzecia.
No i pięknie.
No i teraz czwarta.
To czwarty local record. I nie mam bladego pojęcia, co to jest na razie.
Oj, no ja wiem.
A ja nie.
To jest mapa, gdzie ci cisnąłem po falubazie. <laughs> Tak ją sobie zapamiętałem.
Aha.
<laughs>
No dobra, to ta.
Także ta mapa ci się ma prawo źle kojarzyć.
Nie.
<laughs>
Wywalone.
No, wtedy mówiłeś co innego.
Ty, ale tak... E, tak ze startu nie najgorzej.
No widzisz. Nie, tak właśnie też liczyłem na prawa pierwszego przejazdu, ale mi nie siadło i...
No.
Jezu, ale to... Ach, dobra, przejadę, tak to będzie straszny czas.
Tu trzeba było chyba zeskoczyć na przyspieszacz, co?
Eee... W sensie? Na środek.
Tak.
No. Tylko teraz nie będę musiał środkiem, bo ty ostatnio się upierałeś, że tu chcesz środkiem jechać całkiem środkiem, cały czas środkiem. No, trzeba zeskoczyć na środek.
Poprawiłem po-, z powrotem na pierwsze miejsce.
No, no.
Tak, tak, znaczy, bo teraz jechałem to na przykład bez przyspieszacza, po prostu przeskoczyłem, wiesz, tym i też było nie najgorzej.
Mhm, mhm, rozumiem, rozumiem. No.
Nie, już widzę, żeby za mocno mi się uślizgły kółka. Tutaj w ogóle chyba dałoby się prosto w metę skakać. Tak mi się coś wydaje.
Oj, chyba nie.
Pod lekkim kącikiem? Nie, faktycznie nie. Ale, ale ogólnie dość...
Tam się, tam się da fajnie tą końcówkę przeskoczyć, tylko no, trzeba się dobrze wyrobić, nie? To, to jest kinda trudne.
Znaczy jak końcówkę przeskoczyć? No bezpośrednio tak właśnie na tą platformę już od mety.
Tak, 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 tak.
No to ja tam cały czas skaczę, tylko najgorzej, że wtedy mocno ci boksują kółka, nie?
No. Co zrobisz sprytnie, to się tam mocno nie zwolnisz tym boksowaniem, nie? Lekkiego drifcika uskutecznisz, ale, ale, czy tam power slide'a, ale, ale no.
Teraz mi w ogóle jakoś tak... Aj.
No, też w ogóle jakoś tak.
Pod kątem teraz cały czas spadam już z tego przyspieszacza.
Mhm. O, czekaj, teraz, teraz siadło. Ale... No, no i dupa.
Co jest? Tyle razy to przejechałem poprawnie i teraz...
No nie, to jest... Ja mam też takie wrażenie, że pierwsze dwa, trzy przejazdy się liczą, a potem to już jest ciężko poprawić, nie? O, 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 oj, za bardzo mnie zwolniło.
No właśnie to jest to, że, że to tak jak...
Ale ci objechałem, to jest najważniejsze.
No tyle to tam wiesz, to se możesz mnie objeżdżać.
No właśnie, taki, taki objazd jest najgorszy.
No tak nie bardzo, bo to jak już wiesz, człowiek przyzwyczajony, że poprawia te pebeki, a tu ma piętnaście trzysta czterdzieści siedem i to takie, co, co, co to jest za przejazd? Co to jest za przejazd w ogóle?
No, no.
O sekundę prawie gorszy, no to przecież to, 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 to nie jest nawet satysfakcjonujące już, no.
No, no, to prawda. No. Znaczy się nie, no mnie to nadal satysfakcjonuje, jak ja jestem wyżej w tabelce od ciebie. Nieważne z jakim czasem.
Znowu mnie zboksowało te kółka tam, no bo ja tam właśnie jak wyskakuję, to mnie cały czas boksuje te kółka. Już jak tą pierwszą część przyjadę w miarę poprawnie, to...
Mhm, mhm.
No i mnie podbija też jakieś gówno, którego tam nie ma w ogóle. Jak na tą ostatnią, to na trawie już masz ten taki podjazd, to czasami podbija tam kółka
Mhm. Tak, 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 tak dziwnie, nie? Też tak mam.
i tak w zasadzie nie wiesz dlaczego, bo teoretycznie powinno być dobrze, nie?
Będzie dobrze.
Ty, ale tu ludzie to całkiem jeszcze inaczej jadą. Że to jest myk.
Jak?
Bo oni to jadą pomiędzy te wyskocznie.
Jak pomiędzy to wyskocznie?
Ej, i to jest... I to jest może, kurde... Nie jadą na, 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 tam na środek na ten przyspieszacz, tylko masz dwa takie wyskoki, nie? I oni tam wskakują prosto na tą trawę, nie? Wiesz, o co mi chodzi, czy nie?
Wiem. To jest najlepszy sposób, faktycznie.
O, tylko żeby nie wjechać na światło, na tą lampę, bo ona lampa wyrzuca. Ale to jest faktycznie, kurde. Jakoś tego nie, nie zwróciłem uwagi nigdy na to, nie?
Ja też. Kompletnie. Ale faktycznie to jest najszybszy przejazd.
Przyhamowałem strasznie, ale... No, no.
No.
Kurde. Widzisz, niby się tyle ta mapy jeździ, ciągle się nowości odkrywa, nie?
No bo się ciągle próbuję z uporem maniaka powtarzać to samo.
Mhm. Dokładnie, dokładnie. No nic, ja wam, moi drodzy, dziękuję za obejrzenie i... Ten, pamiętajcie, o właśnie, bo to trzeba przypominać podobno, nie? Żeby suba dać i łapkę w górę, nie? Że to podobno trzeba przypominać i suba z dzwonkiem najlepiej, to już w ogóle wam tak przydzwoni, że no.
Tak.
To tyle z mojej strony, na razie, pa.
Yo.